Siema, z tej strony Ren, a to jest pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Pokemon Black Randomizer Nuzlocke. No, e, jak już pewnie <laughs> wiadomo, wszyscy wiecie, już wakacje się kończą, chciałam wam trochę to umilić. No, e, no, Nuzlocke, nie będę wam tłumaczyć, co są Pokemony, bo pewnie wiecie, ale Nuzlocke to, to jest takie utrudnienie jakby trochę gry, no i takie nawet się trochę ciekawiej jest jakby. No zaraz wam powiem, jakie są zasady tego Nuzlocke'a. I co to jest Randomizer. Dobrze, więc Nuzlocke ma, y, przynajmniej ja uży, używam pięć zasad Nuzlocke'a, czyli pierwsze, każdy Pokemon musi mieć nadane imię. No tego chyba nie muszę tłumaczyć. Drugie, na danej trasie można złapać tylko pierwszego Pokemona, jakiego się spotka. Czyli na przykład, jeśli spotkamy na przykład e, Ratatę i nie, i nie, nie złapiemy, to później już niczego nie będziemy mogli łapać na tej trasie. Ale Shiny nie dotyczy, bo to wiadomo przecież każdy twój Pokemon, który zostanie pokonany, musi zostać odesłany do boksu i nie, nie, nigdy nie można go użyć. Czyli coś takiego jakby w stylu, że on umrze po prostu, trochę smutny. No, ja mam jeszcze takie dwie dodatkowe zasady, że Nuzlocke zaczyna się dopiero po otrzymaniu Pokeballi i legendy dozwolone, bo w końcu to jest Randomizer. I teraz wam powiem, co to jest Randomizer. Dobra, Randomizer to jest taki jakby program, który sprawia, że wszystkie Pokemony są losowe. Czyli, że na przykład możemy na przykład na drodze numer jeden spotkać, kurde, na przykład Mewtwo. Albo, nie wiem, inne legendy, tam nie legendy. Startery też będą losowe, ja nie wiem, jakie to będą startery. No więc już zaczynajmy grę.
No, jeszcze jedno, wersję Black wybrałem, ponieważ już mm, wersję White grałem i chciałem wypróbować Black. Okej, więc już zaczynajmy. Chwila, tutaj nie mam ustawień, okej. New game. Hi there. Witajcie w świecie Pokemon. Nazywam się profesor Juniper, ale nazywajcie mnie profesorem Pokemon. Ja to troszeczkę przyspieszę. Eee. No, ten świat jest zamieszkiwany przez... Ja te w ogóle początek przyspieszę, bo to to. Zamieszkiwany przez niezwykłe kreatury tajemnicze, nazwane Pokemonami, o kreatury nie. Mają takie tajemnicze moce, bla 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 bla, ludzie żyją z nimi, pracują z nimi, lubią je ogólnie. Ja tam nie będę tego za bardzo <laughs> tłumaczyć. Jak, jak się nazywam? A czy jestem chłopakiem czy dziewczyną? Hmm, trudne pytanie. Ja tak myślę, że ja jestem... Nie, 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 ja chyba jestem chłopakiem. A wy jak myślicie? Tak, jestem chłopakiem, dobra, ja... ja. Okej. No, o, ja sobie tu użyję. Albo nie. Albo dobra, użyję kursora. Się nazwę... Ren? Może być... Niech będzie Ren, to tak krótkie. Nie będę się później nazywać TheRenos, kurde. Nie wiem, czemu ja ciągle mówię kurde, dobra, kurde. <laughs> Ja nie mogę sobie jak gadam, kurde. Ja zaraz się trzasnę w gębę. Ren, Ren. Dobra, niech będzie Ren. Jestem Ren. Piękne imię, wiem. To są moi dwaj najlepsi przyjaciele. Cheren i Bianca, czyli taka niezdara. No wiem. O, i wie, właśnie, jeszcze tak dodam do tych zasad Nuzlocke'a, że no wiecie, jak wszystkie Pokemony mi padną, to znaczy, że po prostu kończę grę. Mogę nagrać jeszcze kiedyś in- drugie podejście, albo nie. Albo inną grę, po- inne Pokemony. <laughs> Mam nadzieję, że udana będzie ta gra. No i jak widzicie na samym dole mam jakby takie pokazane kafelki, yy, które po prostu ja tam będę, Pokemony będą pokazane, które mam. A na górze będą odznaki pokazane. No bo jeśli jesteś fanami Pokemonów, to wiecie, tam się zbiera odznaki. Ren! No, ma, mam Pokemony? Okej. Cieka- gdzie jest ta Bianka głupia? O, jest! Jest. Jestem! Przepraszam, Bianka! Oj, dobra.
I ta melodyjka jest fajna. Może troszeczkę odsunę mikrofon, bo ja tu się pewnie dmucham, nie? Wow. Dobra. No to Ren pierwszy. Dobra, dzięki. Nie! Ja nie będę! Ja nie chcę! Zmuszają mnie głupie jakieś dzieci. Jakie tu jest sterowanie? Aha. Najpierw sobie ustawię opcję, żeby mi tu kurde nie... Żeby mi szybko pisali. Sound stereo. Hmm. No wszystko git. Troszeczkę moja ta grafika troszeczkę być brzydka, bo to... Um, trochę widać bardziej te piksele, a to jest taki emulator. No. Bo randomizer by... A chociaż nieważne. No to otwieramy. I co tam będzie? Karteczka. Trzy Pokemony mamy. Co to będzie? Co to będzie? Dobra, biorę środek i... Lat! O kurde, Latios, naprawdę legenda. Larvesta? Arca nine. Arcanine. O kurde. Ja nie mogę, legenda na sam starter. Raz widziałem jakiś let's play, że ktoś miał normalnie Reshirama albo Kyurema do wyboru. Nie mogę, no. Nie zabijecie mnie, jak wezmę Latiosa? Nigdy nie miałem Latiosa nigdzie. No nie... Latios, no... Jak on brzmi to świnią, kurde. Słuchajcie, świnia Latios. Larvesta, Arcanine. Arcanine znaczy. Nie no, ja bym... Nie, ja muszę wziąć Latios. Przepraszam was, ale ja muszę go wziąć. Ech, ale i tak pewnie niedługo padnie. <laughs> Dobra. Więc Arcanine, Larvesta i Latios. Biorę... Hmm... Kogo by to było? No wiadomo przecież, Latiosa biorę. Ciu. Tak. Biorę Latiosa. Nie mogę, Latiosa mam, kurde. Dobra, koniec podniety, dlaczego się podniecam tym? Przecież to jest randomizer, to może mi się zrobić Latios. Halo! E, przepraszam, was chciałem zobaczyć tylko. Okej. No oni będą mieli takie Pokemony, jakie... No normalne. Ale to przyspieszę te teksty. I ta melodyjka jest fajna. Tyn, tyn, tyryn, tyn, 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 ping, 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 tyry, ty, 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 ty. Dobra. Tyn. Snivy. O, to jest ten pierwszy starter, jaki jest do wyboru. No. Be jeszcze był Oshawott i Pita. Widzieliście ich cienie, tak wiecie. Jezu, Latios, kurde, jaki on ma ataki? Psywave? Ciekawe, co to robi. Ta, a tu się okazało, że nie ma żadnych... Powiedzcie, że... O, a już się bałem, że Latios nie ma żadnych ataków ofensywnych.
Mm. O. <clears throat> Ej, jakbyście ten, bo ja nie wiem, czy przyspieszać grę, czy nie, Weź, byście mi napisali w komentarzu, okej? Mam nadzieję, że się seria w ogóle spodoba. No, jak widzicie, po prawej stronie macie godzinę, o której to nagrywam. Więc nie nagrywam tego w nocy. Więc możecie śledzić, kiedy ja to nagrywam. Dobra, to, to ja to trochę przyspieszę, bo to tylko... No nudno, przecież to wiadomo, jak to wygląda. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że mi nie będzie exp, że będzie pójdzie, bo ostatnio raz, dwa razy próbowałem nagrywać, to exp nie leciał, ale teraz pisałem jakiś tam podobny jakiś kurde kod jest, no i on robi właśnie, że już działa exp na, na tym emulatorze. O, sz, nie powiem, nie dokończę. Musiałeś, serio? Może to był zły pomysł, żeby wziąć Latiosa. Chociaż nie no, legenda. Legenda nigdy nie jest zła. No i koniec Navy. Jest, działa, okej. Łoż, kurczybyk. Ten odcinek jest trochę taki będzie... Nie będzie taki... A, popatrzcie, Bianka, Boże, coś ty zrobiła. Co się stało? O, Pokemony są niesamowite! Małe, ale twarde! Nie twarde, Jezu, jakie twarde, Boże. Przepraszam, Ren. Nie twarde, tylko te. Silne. Boże, jakie twarde, Jezu. Co ja gadam. Ten odcinek będzie taki, wieście, tylko taki, nie wiem, czy tu w ogóle złapię jakiegoś Pokemona jeszcze. Bo to na początku musiałem wyjaśnić, co to jest ten Nuzlocke i musimy najpierw po powalczyć z tymi naszymi przyjaciółmi, czy rywalami, to i to jednocześnie. I dodam ciekawostkę, że Black to jest pierwsza część, no i aktualnie chyba jedyna, chociaż nie wiem, X i Y nie gram, to ja nie wiem, czy tam można wybrać, nie, tam chyba, nie, tam nie można wybrać nazwy rywala, tam w sumie jest przy, kilka przyjaciół. No, to jest chyba, no to jest pierwsza część, w której właśnie nie wybiera sobie nazwy rywala, czy tam przyjaciela, to, to, to i to samo. Znaczy to nie jest to samo, ale w Pokemonach to jest to i to jednocześnie. Przynajmniej w niektórych. Dobra, to ja to przyspieszę, bo to wiecie, jak to będzie wyglądać, tylko ten użył tego, ten użył tego, ten nie trafił. To jest trochę nudne. Ten użył Tail Whipa. Ta melodia jest fajna. Taka słodka. Taka srata ta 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 ta. Nie no, jaka srata ta ta. Pim, pim, piki, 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 pika. Dobra.
Okej. A ja da się w ogóle, pytam was, da się przegrać walkę z rywalem? Bo ja nigdy tam nie przegrałem, ale czy da się? Czy jest taka możliwość? O, i był ten dźwięk Oshawotta. Pokonaliśmy Cherena. I dostaliśmy pięćset pokemonowych pieniędzy, chyba jenów. Taka logika Pokemonów. Pok- pokonujesz ich, oni ci dają pieniądze. O, Wii, super. Tylko Wii, nie, tylko Wii przetrwało. Nie, czy przetrwało Wii? Nie zostało zniszczone, super. Komputer. Nie ma tutaj ten e, ukrytego potionu. Nigdzie. Bo w niektórych częściach Pokemonów były ukryte potiony. Okej, to ja tutaj nie będę już przyspieszać. Musimy się umyć. Chodź do profesora Juniper. Cześć, Red. Dawid, dziękuję. <laughs> Co? What the ch... Dobra, chyba trzynaście minut już jest nagrane. Następne odcinki już nie będą takie trochę nudne, bo tutaj trzeba było wyjaśnić, co to jest ten Nuzlocke, co to jest Randomizer, co to są Pokemony. Dobra, nie trzeba było wyjaśnić, co to Pokemony są. Mm, no, musiałem wyjaśnić, no musiałem jeszcze powalczyć z tymi naszymi przyjaciółmi, przyjaciół, nie wiem, wrogami i przyjaciółmi. Znaczy to nie są wrogowie, tylko to są przyjaciele. Znaczy to są rywale po prostu. No nie wiem, czy to są rywale, po prostu są przyjaciele. Oj, cicho bądź, Ren. Mówię, o Jezu. Chodźmy do tej Juniper. Mhm. A ty gdzie polazłaś, Bianka? Okej, e, w tych domach nic nie ma. Mhm, pamiętam, w tych domach chyba nic nie było. Tylko sobie przy... Nie, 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 wyłazić. A ty, o to Bianka, super. Mówiłem sto razy, nie wolno ci. Znaczy, nie wiem, coś sto razy gadał, że coś tam... Nie wiem, ci rodzice nie są podobni w ogóle. Ona w ogóle, ona jest dziwna. Znaczy, nie wiem, ona po prostu... Ten kapelusz. Znaczy nie, to jest słodkie wszystko. Ona po prostu jest dziwna. Znaczy, nie wiem, ona... Nie, ona nie jest dziwna, po prostu jest niezdara i tyle. Dobra, chodźmy. O, po co ja przyspieszam? Miałem nie przyspieszać. Za hitak niedługo dostanę te buciki biegania, spoiler. Okej, jeszcze zobaczę, co tam. Dobra, przyspieszę tylko. Tutaj, czy coś tu jest? Nie. No, ile pamiętam, właśnie w ich domach tylko ci rodzice i tam. No, inni byli. Okej. Jeszcze nie nazwałem Pokemona, bo jeszcze na razie nie można, dopiero za chwilę będzie można. <clears throat> Przepraszam was za ten kaszel. Znamy twoje imię.
Przedstawia się nam, kim jest, ale zna nasze imiona. I zawsze w każdej części Pokemonów profesor jest w mieście naszym. To jest taka logika, że zawsze Pokemony się zaczynają w mieście, miasteczku, gdziekolwiek, w wiosce, gdzie jest profesor i nigdzie już więcej nie ma takich laboratoriów w regionie. No wiadomo, muszę dać imię. Latosi- Latiosowi, kurde. Jaki on ma w ogóle typ? O, facet, dobra. Mm, jakby tu nazwać? Lotek? Nie, nazwę go, kurde. Um. Ja nie mogę, nie wiem, jak go nazwać. Mm. Um. Chwila. Jakby to go nazwać? Kurde, no jak to ciężko nazwać Pokemona. To jest takie uczucie ciężkie. Będzie chłopak, ale jak go nazwać? Samolot? Mm, może po prostu nazwać go... Mm, może go po prostu nazwę Blue i tyle. Nie, nie, nie. Blue... Blue... Blue R. Nie. Blue X. Blux. Blue. Bo on lata, to nie będzie Blue Fly. Oj, dobra, nie będzie Blue, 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 Blue. To głupia nazwa, ale to łatwa nazwa. Nie będzie Blue, Blux, nie. Yield. No, niech będzie ten Blue, Blue. Latios to będzie Blue. Okej. Tak, niech będzie Blue. Trochę łatwa nazwa, bo nie miałem pomysłu, na, jak to na Latio, Latio, Latios to jest Latias. Ona się musi nachlać, oczywiście, przez ssaka musi się napić. Eee, eee, chcę kompletować Pokédex. Nie! No muszę niby wziąć, bo to jest, ona jest, ona kurde będzie mi tak prześladować, jak cały czas będę mówić nie. A może jakiś kurde sekretny poziom wyjdzie i będzie można z tego creepypastę napisać. Uuu, mam pomysł na creepypastę. Eee, nie będę tłumaczyć, co to jest creepypasta. Że kurde, jak się będzie cały czas klikać nie, to przenieść do jakiegoś sekretnego poziomu, że będę ci Pokemony i umierać i tak dalej, jak to bywa na creepypastę. A, no cho, idźcie stąd, no. Jako ja cię, ja, czekaj, Jezu, jakie czek, czekracie. Ja, jaki tu ja mam... Okej, okay, Ren, dobra, to na... Oj, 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 spoilery wszędzie. Będę was, nie będę wam spoilerować. Jestem hardy. No, jestem hardy. Okej, ja tutaj jeszcze raz. Um, mm, Ej, jakby tu... Ja to... Chwilka. Hmm. Czekajcie chwilę, to tylko... Zapiszę. Okej. Okej. Okay. Zapisałem. O, muszę ten otrzymać grę, dobra. E, pokażę wam pote... Potedex, Jezu, Pokédex. Tak wygląda nasz Pokédex. Jeszcze nie mamy National Dexa, który dosta- kiedyś dostaniemy go, chociaż nieważne. No i nie mogę pokazać wam Latiosa tutaj, ponieważ jeszcze jego nie ma. On nie jest Pokemonem występującym w Unowie. Tylko w... Kurde, jaki on był region? Emeraldowy region. Czekaj, on... Czekajcie, on był w regionie Emer- z Emerald... z generacji trzeciej czy drugiej? Chyba trzeciej, tak. Kurde. Zapomniałem, jak się nazywa trzeci region. Był Kanto, Johto... Hoenn. No, Hone, Hoenn. No i potem Sinnoh, Unova i Kalos. I za chwilę remake. Omega Ruby, Alpha Sapphire. A ja nie mam trzy D S. Eee, co? O, nieważne. Może kiedyś jeszcze pogram sobie w X Y, jakbym miał trzy D S-a. A propos trzy D S-a, wyjdzie jakiś nowy, ale ja nie mam trzy D S-a. Nie wiem, po co ja w ogóle o tym wspominam. Okej, już, no idzie się już taki z dziewiętnaście minut. No z dwadzieścia może. Więc jak się ten... Obczajmy tą drogę i skończę odcinek. Okejcie? Ok, jaki okejcie? Jezu, oka-, okej. Złapię pierwszego Pokemona i zakończę ten odcinek, bo to trochę taki jakby odcinek był taki przygotowawczy, wstępowy, nie wiem, odcinek zerowy. Znaczy nie, nie będzie to odcinek zerowy. No. <clears throat> Pokemony będziemy, no będą nam się zapisywać jakby automatycznie, pokazywać w Pokédexie. Mamy Patrata. Aha, czyli to jest animacja, bo... Bo normalnie, no bo powinien być jakiś Pokemon taki, wiecie. Albo to jest specjalnie tak zaprogramowane, że nawet przeciwko ando-, a, randomizerom, czy nie wiem, czy to... Czy, albo to jest po prostu jakaś taka animacja. Ja to przyspieszę, bo to tak... No, to nam poka-, ona nam pokazuje, jak się łapie Pokemon... Pokebole, Jezu, miałem powiedzieć Pokebole, Pokemony. No. Shin? Shin? Dobra, przyspieszę to. Znalazła tego Patrata, złapała. Dasz mi te Pokebole? Powiedz, że mi już teraz dasz Pokemole. Pokemole, Jezu, poke... Kurde, mole mam wszędzie, ta. Mole, poke... Pokemole. Co ja gadam. Dobra. Pierwszy Pokemon.
Żeby mi tylko nie umarł mój Blue. O kurde, muszę zobaczyć tego mojego Blue w ogóle, jakiego ma naturę i tak dalej. Mm, o, czemu mi nie pokazuje, która jest godzina? Aha, tylko tutaj mogę pokazać, dobra. Um, co ja tutaj miałem? No tak, Pokemona. Miałem pokazać wam tego Blue mojego. Mojego, tak, to jest facet, dobra. On jest psychiczny, jest smokiem. Lonely, czyli ma mniejszy, nie, ma mniejszy atak, ma większą obronę. Ma, mam nadzieję, że chyba dobrze zrozumiałem, tak? Czy odwrotnie? Nie no, chyba czerwony, to znaczy, że źle, nie? Znaczy, że mniej, dobra. Trzy, dwa, jeden. Pierwszy Pokemon. Okej, co to jest, co to? Ło, skurczybyk. Liwen, liwa, liwany. No to go nazwę Liściak. Jeśli mi się go uda złapać. Okej, użyję Psywave. Tylko żebyś mi go nie zabił. Please. Okej, jeszcze dwa razy użyję. No, przyspieszę to. Albo nie. Zobacz, ciekawe jaki... Okej, dobra, mogę już, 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 już użyję Pokemona. Poke... Kurde, jak się mylą te słowa. Pokebola. Okej, dawaj, dawaj. I ta animacja. Pierwszy Pokemon w Nuzlocku, którego złapię. Prawdopodobnie. Dawaj, dawaj. Jest! Mam liściaka. Go nazwę go liściak. Nie wiem czemu nazwę go liściak. Pomyśl, i pomyślał, że to jest facet, że mi, a wygląda dla mnie jak dziewczyna normalnie. Nie wiem, to wygląda po prostu jak, jak liść. Nie wiem, to wygląda jak roślina i tyle. Dobra, użyję tej myszki. I nie ma polskich znaków, wiadomo, bo to Pokemony. Liściak, liściak. Mm, liściak, taka gęb... Nie, no i będzie taki o liść, liściak, tak, okej. Okej. Ojej, oj, nie wbije mi tu. Dobra, pokażmy. Dobra, gdzie tu mój, mój liściak? Okej, Pokemon. Jaką mu liściak ma naturę? Ojojoj, nie ten klawisz. No tak. Mm, no to Lux. Co to robi? Ojojoj. Ma mniejszą obronę, ma większą specjalną obronę. Jaki on ma ataki? Kurde, nie patrzyłem, jakie ataki ma. Ojojoj. Nie opłaca się przyspieszyć, jak się patrzy drużynę. String shot, tak... O, czyli fajne ataki. Same dobre ataki. Dobra, co ty mi tu powiesz?
Aha. Czyli nie zrozumiałem. <laughs> Znaczy nie, nie, że nie zrozumiałem, po prostu nie czytałem za bardzo. O, dzięki. Dzie-, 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 dzięki. Dzie-, dzięki. Dobra, ja to przyspieszę. Jeszcze nie zakończę odcinka, udam się do centrum Pokemon. No i nam ten... Miasto nam mi przedstawił. Okej, chodźmy. Chwila, czy ona chce ze mną walczyć? Powiedz, że nie. Boże, ja się wystraszyłem, że ona chce walczyć. W wersji Black dwa i White dwa już można ten, dzwonić normalnie, bo tutaj ten Contrasiever, czy jak to tam się nazywa, to, to tylko mogą do ciebie dzwonić. Ja to przy... ta nutka. Fajna, nie? Tyn, tyn, tyn. Pik, pik, pik. O Jezu, co ja to było? Dobra. Chodźmy. Więc. Oprowadź mnie po... po centrum Pokemon, które już znam dobrze, bo grałem dużo Pokemonów. Ale tylko, ale tylko Black <laughs> przeszł, White'a przeszedłem. No, no co ty? Co mnie zmuszasz? Ja nie chcę. Ona mnie, to jakaś pe, pe, jakaś trynkiewicz, pedofila jakaś. Ona mnie zmusza do tego. Tak, muszę niestety, bo ty, bo ta głupia baba po prawej, po lewej mi każe. I to mylę. Tin, tin, pyk, pe, peł. Dobra. Przyspieszę, bo, bo to... Dobra. Tin, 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 tin. Same on to jest taki... To jest Bill. Nie wiem, nie wiem kto... Bill... Bill był w wersji... No, w pierwszej generacji. I w trzeciej generacji jako remake. No i, i remake Red i Blue był. Okej, musiałem na chwilę zrobić cięcie, ale to nic. Okej, Bianka do nas gada. Kupmy sobie Pokebole. Coś mi sobie kupmy, znaczy. Nie Pokebole, potiony trzeba mi. Trzeba dużo potionów, bo to, to jest ważne do Nuzlocków. Sześć. Pokebole też się przydadzą. Nie kupię dziesięciu. Kupię sobie tylko cztery. Kasę też trzeba oszczędzać. Dobra, kupimy coś jeszcze na tym dolnym. No, bo w wersji, no, wers od wersji Black teraz Centrum Pokemon i nie wiem, jak się to nazywa, sklep po prostu są razem. Już nie wiem, czy w X, Y, X and Y też to jest. Okej, jak się uleczyły moje poczki. Okej, Blue i liściak. Dobra, jeszcze na koniec zrobię cmentarz.
Dobra, to będzie to, powiedzmy to, niech to będzie ten ostatni po prostu. Okej? Ostatni. Tak, ja zawsze robię. Że zamiast tutaj po prostu, bo ja mogę sobie na przykład coś tam jeszcze jakieś Pokemony wsadzać tak normalnie. To sobie po prostu biorę na sam koniec, bo i tak nigdy nie do, dojdę z tyloma Pokemonami. Dobra, nieważne. Nazwa Nieboc... Niebocycmen... Niebocy... Ja nie mogę. Nieboczy cmentarz. Eee... Wiecie co? Albo ja to zrobię w kolejnym odcinku. Potem się jeszcze zastanowię, więc to trochę głupi wybór. No, ale no nieważne. Więc mam nadzieję, że się odcinek podobał. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i miłego końca wakacji.